Hej widzowie, witam was w nowym filmie po niestety znowu dość długiej przerwie. Dziwnym zbiegiem okoliczności, a może wcale nie przypadkiem jest to, że wiele osób w dzieciństwie interesowało się dinozaurami, ja również się interesowałem, może część z osób, które obejrzą ten film, również miała takie zainteresowanie. I tak oto dziś nietypowy film trafia na mój kanał na temat wybranych ciekawostek o tych wielkich gadach. Więc pierwszy fakt będzie dotyczył prawie każdemu znanego króla tyranozaura Rexa. A konkretnie chodzi o to, że nawet tak potężnego mięsożercę matka natura wyposażyła w jakąś słabą stronę. A tą słabą stroną były bardzo krótkie łapki. I przez te małe rączki tyranozaur Rex nie mógł biec z prędkością większą niż 32 km na godzinę, ponieważ upadłby i co najmniej mocno by się poranił. Nie wiem, czy głupotę można zdefiniować przez wielkość mózgu, ale jeśli tak, to następny fakt świadczy o tym, że stegozaur, pancerny, też dość znany dinozaur, był najgłupszy ze wszystkich, ponieważ jego mózg miał około 3 cm średnicy i ważył 75 gramów. To teraz czas na dinozaura o najdłuższej ze wszystkich nazwie. Jest to mikropachycefalozaur, co oznacza dosłownie mała, grubogłowa jaszczurka. Jeśli ktoś myśli, że wspomniany już wcześniej w tym filmie tyranozaur był największym mięsożernym gadem, jest w błędzie, ponieważ największym znanym mięsożernym dinozaurem był spinozaur osiągający nawet 16 metrów długości. Jego ulubionym pokarmem były ryby. Trochę ciężej było naukowcom określić, który ze wszystkich dinozaurów, także tych roślinożernych, był największy. Mamy tutaj kilku kandydatów, a każdy z nich osiągał ponad 30 metrów. Są to Superzaur, Sejsmozaur oraz Argentynozaur. Ale okazuje się, że jednak ostatecznie największy z nich był ten trzeci, który mógł osiągać nawet rekordowe 40 metrów. I jeśli już jesteśmy przy rozmiarze, to na moment zboczę z tematu stricte dinozaurów, a przejdę do przodków naszych obecnych współczesnych krokodyli i aligatorów, ponieważ gady takie jak Sarkozuch, Deinozuch czy Purasaurus były znacznie większe niż obecne krokodyle. Mogły spokojnie osiągać nawet 12 metrów. Ten film absolutnie nie jest filmem sponsorowanym, aczkolwiek dodam, że moją ulubioną grą na telefony jest Crazy Dino Park. Myślę, że najlepsza gra o dinozaurach na urządzenia mobilne. O największych dinozaurach już było, to może teraz czas na najmniejszego. Otóż najmniejszym dinozaurem prawdopodobnie był lesotozaur, który mierzył około 1 metra długości. Czyli był niewiele większy od kury, a z wyglądu całkiem przypomina coś pomiędzy kurczakiem, bażantem I w sumie to jeszcze nie wiem czym. Warto dodać, że nie był zbyt wybredny w kwestii jedzenia. Preferował roślinki, ale mięsem od czasu do czasu nie pogardził. Mimo że w niektórych filmach przedstawia się, że megalodon, prehistoryczny wielki rekin, poluje na dinozaury, jest to kompletną bzdurą, ponieważ pojawił się on 16 milionów lat temu, a ostatnie dinozaury wyginęły 66 milionów lat temu. Większość naukowców utrzymuje, że wyginął około 2,5 miliona lat temu, ale niektórzy twierdzą, że żyje nadal i ukrywa się w głębinach oceanu. A co powiecie na krewnego tyranozaura z charakterystycznymi rogami na głowie? Karnotaur, osiągający ponad 7 metrów długości, swoim wyglądem zdecydowanie mógł przerażać. Mówiłem już wcześniej o tym, że stegozaur był jednym z najgłupszych dinozaurów, natomiast Troodon dla odmiany jest uważany za jednego z najinteligentniejszych. Ale na myśliciela to on nie wygląda. Quetzalcoatl to zarówno nazwa jednego z najważniejszych bogów plemion Mezoameryki, który był czczony m.in. przez Majów, i gatunek olbrzymiego pterozaura, którego rozpiętość skrzydeł sięgała aż 15,5 metra. Ale tak naprawdę jedno z drugim jest połączone, ponieważ nawet polska Wikipedia podaje, że nazwa gatunku Quetzalcoatla, tego latającego wielkiego dinozaura, pochodzi właśnie od mitologicznego Quetzalcoatla, uważanego za współtwórcę świata. Trzeba przyznać, że niektóre dinozaury miały unikatowe nawyki żywieniowe. Oviraptor lubił jeść jaja innych dinozaurów, a Harpymimowi najbardziej smakowały olbrzymie ważki. Żeby nie zanudzać, to chyba tyle ciekawostek. Ale jeśli chcecie, mogę kiedyś nagrać dyskusję, na przykład na temat tego, czy uda się kiedyś wskrzesić dinozaury, czy to jest science fiction, czy może realna możliwość w nieokreślonej przyszłości. Jeśli podoba Wam się taki pomysł albo macie własny, jeszcze lepszy, śmiało możecie dać znać w komentarzach. A ja już teraz się z Wami żegnam. Do usłyszenia.